Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym moim filmie, niekoniecznie mądrym, niekoniecznie fajnym, ale na pewno jakimś. A więc widzicie tu zieloną trawę. Zielona trawa, czym ona się wam... No cicho, zawsze jak nagrywam, to ty musisz się wtrącać, papuga głupia. Nie wiem, mądra jesteś, czy jesteś niemądra, ale nie, ja tu nagrywam i proszę, proszę trochę spokoju, trochę kultury, dobra? No nie, nie, tak nie. Dobra, mniejsza. Jakoś o coś tam. Tak, Minecraft Texture Pack Alpha. Alpha? Alpha. Jest to texturepack z znanej nam, no w większości przynajmniej alfy. Czy pamiętacie tę jasność po całym terenie w Minecrafcie Alpha? Nie pamiętam dokładnie numerku, jaki tam był, czy tam nazwa, ale była taka owa trawa, takie drzewka. No, takie akurat nie były, ale wiecie. Oj. I tu widzicie oświetlenie nawet podobne. Najlepiej wyłączyć smooth lighting, ponieważ wtedy jeszcze lepszego efektu daje. I mi się tak ten texturepack podoba, że możliwe, że będę na nim grał. Tak. Fajne, jaśniutkie kolory. Dodali też, znaczy dodali, jest też trawa, oczywiście w Alfie nie było tej trawy, tak samo dżungli nie było, ale wszystko jest tak kolorami nasycone zielenią, że to fajnie wszystko wygląda. O wie, patrzcie, patrzcie, no, patrzcie, jak to fajnie wygląda, nie no. I po prostu chciałem sobie przypomnieć stare czasy, a więc tak, mamy tutaj stare, dobre, ciemne, różne rzeczy. Ciemna cegła, ciemny cobblestone, ciemne schodki cobblestone'a, przeróżne, przeróżne rzeczy. Piecyk, piecyk, piecyk owy. Pamiętacie takie na wersji 1.2.5, 1.3, czy tych w ogóle ogólnie nowszych nie ma takiego daszku, znaczy daszku takiego ze stone'a jakby tutaj, o. A na tej wersji było. I jeszcze wiele, wiele rzeczy. Wszystkie liście są bardzo kolorem zielonym zrobione. Tak, aby się fajnie grało. Tutaj tak o, tak o. I normalnie super texture pack. Super pack. No. A więc Cóż za dzieło. Jakie piękne. Gdzie jest słońce? Słońce zabrali. Fuck! Słońce! Dawaj mi słońce, słońce, słońce. Ja chcę słońce. Nie no, zabrali mi słońce. O, tam jest księżyc. O, trzeba to jeszcze tak. A więc dzięki za oglądanie. Jeżeli coś tam, to coś tam. Link do texturepacka w opisie. Zapraszam serdecznie do pobierania, bo warto. Przynajmniej ci, co lubią alfę. Dzięki. Narka.